Czy bitwa pod El Alamein faktycznie była punktem zwrotnym II wojny światowej w Afryce? Dlaczego niektórzy uważają, że do tej bitwy nie powinno w ogóle dojść? I jak to się stało, że właśnie pod El Alamein udało się Brytyjczykom powstrzymać niezwyciężone do tej pory dywizje pancerne Erwina Rommla? Posłuchajcie. 26 maja 1942 roku rozpoczęła się niemiecko-włoska operacja Wenecja. Gigantyczna ofensywa, do której siły osi szykowały się od jesieni 1941 roku. Misternie zaplanowane i przeprowadzone przez Rommla natarcie jego Armii Pancernej Afryka doprowadziło do przełamania pozycji obronnych brytyjskiej 8 Armii pod Gazalą i do zajęcia Tobruku. Utrata tego strategicznie ważnego portu 21 czerwca 1942 roku była dla Brytyjczyków wielkim szokiem, a Rommelowi zapewniła tytuł feldmarszałka, który otrzymał dzień później, 22 czerwca 1942 roku. Jednak to, co wydarzyło się w ciągu kolejnych 2 tygodni, miało kluczowe znaczenie dla obrony Egiptu i prawdopodobnie całego Bliskiego Wschodu. Rommel, chcąc iść za ciosem, postanowił uderzyć na Aleksandrię. Bo to nie Kair czy Kanał Sueski, a właśnie to Aleksandria była głównym celem Rommla latem 1942 roku. A dlaczego? Aleksandria była główną bazą Royal Navy na Morzu Śródziemnym. Dopiero zdobycie tego kluczowego punktu umożliwiłoby wojskom osi myślenie o zajęciu Kairu i dotarcie do kanału Sueskiego. Tymczasem po drugiej stronie frontu dochodziło do ważnych decyzji, które decydowały o losach kampanii. Po utracie Tobruku nowym dowódcą brytyjskiej 8 Armii został Claude Auchinleck, dotychczasowy głównodowodzący sił brytyjskich na całym Bliskim Wschodzie. Zastąpił on pechowego dowódcę tej armii, generała Neila Ritchiego. Auchinleck odstąpił od zamiaru Ritchiego stoczenia walnej bitwy, której stawką byłby Egipt. Jego głównym celem stało się niedopuszczenie do rozbicia 8 Armii i zachowanie jej podstawowych sił po to, aby po odwrocie na linię El Alamein, dogodnie jego zdaniem do obrony, zastopować wreszcie Rommla. Plan nowego dowódcy 8 Armii udał się całkowicie. W serii walk, nazywanych potem pierwszą bitwą pod El Alamein do 3 lipca 1942 roku, Auchinleck zatrzymał błyskawiczny marsz wojsk Rommla, któremu do Aleksandrii pozostało zaledwie 80 km. Po wyczerpaniu zapasów paliwa, żywności i amunicji Rommel zatrzymał swoje wojsko na linii od depresji Al-Kattara do wybrzeża na zachód od El Alamein.
Tutaj miał nadzieję na uzupełnienie zapasów przed ostatecznym atakiem na Aleksandrię. Liczył, że uda mu się zaatakować, zanim szybko rosnąca w siłę 8. Armia Brytyjska uzyska przewagę nad jego własnymi wojskami. W międzyczasie doszło do kolejnego kluczowego wydarzenia na froncie afrykańskim. Brytyjski premier Winston Churchill usunął generała Claude'a Auchinlecka ze stanowiska naczelnego dowódcy wojsk brytyjskich na Bliskim Wschodzie i pełniącego obowiązki dowódcy 8. Armii. Churchill obwiniał Auchinlecka przede wszystkim za utratę Tobruku. Nowym dowódcą 8. Armii miał zostać generał William Gott, dotychczasowy dowódca walczącego w ramach 8. Armii 13. Korpusu. I być może William Gott byłby później najsławniejszym brytyjskim marszałkiem z okresu II wojny światowej, ale stało się jednak inaczej. 7 sierpnia samolot lecący z Williamem Gottem do Kairu został w rejonie Burj al-Arab ostrzelany przez niemieckie myśliwce i zmuszony do lądowania na pustyni. Samolot zaraz po wylądowaniu stanął w płomieniach i uratowało się z niego tylko 4 członków załogi. Pozostali, w tym nowy dowódca 8. Armii, zginęli w ogniu trawiącym maszynę. Następcą Gotta, zgodnie z wolą Churchilla, został generał Bernard Montgomery, o którym na pustyni mało kto jeszcze słyszał. Jednak po przybyciu do Afryki Montgomery zabrał się do pracy z wielkim zapałem i z wielką pewnością siebie, co bardzo szybko dało pozytywne efekty. Tymczasem dookoła wojsk walczących w Afryce toczyła się wielka bitwa na Morzu Śródziemnym, w której każda ze stron starała się przerwać szlaki logistyczne przeciwnika. W bitwie tej alianci wyraźnie wygrywali. Dzięki informacjom uzyskanym po złamaniu kodów Enigmy, brytyjskie bombardowania włoskich konwojów zaopatrzeniowych i północnoafrykańskich portów miały druzgocący wpływ na plany logistyczne osi. Rommel w ciągu pierwszych 8 miesięcy 1942 roku otrzymał tylko 40% minimalnego poziomu zaopatrzenia. Pomimo powtarzających się obietnic pomocy zarówno ze strony Hitlera, jak i Mussoliniego, przepływ materiałów wojennych osi zmniejszył się przez resztę roku. W przededniu bitwy Rommel miał paliwo na zaledwie 4 dni, amunicję na 9 dni, chleb na 3 tygodnie i żadnych świeżych owoców czy warzyw. Natomiast sytuacja aliantów poprawiała się z dnia na dzień. Korzystając z linii kolejowych i dróg naziemnych do Kairu, 8. Armia budowała znaczną przewagę w ludziach, czołgach i artylerii oraz amunicji. Ponadto alianci otrzymali około 270 nowych amerykańskich czołgów Sherman, a także amerykańskie czołgi Grant, które w dużym stopniu wzmocniły potencjał dywizji pancernej generała Montgomery'ego.
Do rozpoczęcia kolejnej bitwy pod El Alamein potencjał jednostek pancernych 8 Armii wzrósł do ponad 1300 czołgów, w tym ponad 280 amerykańskich Shermanów i 240 Grantów. Wzmocniona została również artyleria 8 Armii. Brytyjczycy posiadali ponad 1400 armat przeciwpancernych, a artyleria polowa liczyła ponad 850 dział. Tymczasem po drugiej stronie frontu nie działo się dobrze. Chronicznie niskie ciśnienie krwi i poważne dolegliwości żołądkowe Rommla, które nękały go przez cały rok 1942, zdecydowanie się nasiliły i ostatecznie zmusiły Rommla do opuszczenia Afryki i udania się 23 września na leczenie do Europy. Rommla w roli dowódcy Armii Pancernej Afryka zastąpił generał Georg Stumme. Rommel, wyjeżdżając, pozostawił mu instrukcję i kazał się natychmiast powiadamiać o każdej większej aktywności aliantów. Nie spodobało się to Stummemu, który poczuł się urażony tym brakiem zaufania ze strony Rommla. Niemiecki feldmarszałek zdawał sobie świetnie sprawę, że wobec rosnącej przewagi materiałowej Brytyjczyków i własnych braków paliwa, a także niewielkiej ilości posiadanych czołgów, jego armia nie jest w stanie prowadzić obrony ruchowej. W związku z tym Rommel zdecydował się na klasyczną obronę pozycyjną z piechotą osłoniętą rozległymi polami minowymi w pierwszym rzucie oraz jednostkami pancernymi w drugim rzucie, które kontratakami miały zepchnąć Brytyjczyków na pozycje wyjściowe. Na południowym skrzydle walczących wojsk znajdowała się olbrzymia depresja Al-Qattara. Są to wielkie słone bagna uniemożliwiające jakiekolwiek przemieszczanie się w tym terenie. Depresja Al-Qattara stanowiła dla obydwu walczących stron idealne zabezpieczenie przed obejściem przez przeciwnika z tego kierunku. Rommel wykorzystał tę depresję jako południowy fundament swojej obrony, którą rozbudował w oparciu o sieć polowych umocnień i gigantycznych pól minowych. Niemcy i Włosi umieścili na swoim przedpolu ponad 500 000 min. Zmuszały one Brytyjczyków do nacierania wąskimi, wytyczonymi przejściami, na których Niemcy i Włosi mogli skoncentrować ogień artyleryjski. Rommel liczył, że Montgomery zaatakuje na kilku odcinkach jednocześnie. Szczególny nacisk położył więc na wykonywanie natychmiastowych kontrataków w miejscach, gdzie Brytyjczycy ewentualnie włamią się w pozycje niemiecko-włoskie. I przy takim założeniu bardzo ważne było zorganizowanie wszędzie jednakowo silnej obrony, co przy licznym udziale jednostek włoskich, które posiadały mniejsze możliwości bojowe niż jednostki niemieckie Nie było to takie łatwe do urzeczywistnienia. Aby to osiągnąć, Rommel zaczął propagować przekładaniec, przeplatając na przemian rejony obrony batalionów włoskich i niemieckich, aby żołnierze włoscy poczuli się pewniej w towarzystwie jednostek mocniejszego sojusznika, jakim byli Niemcy. Rommelowi zależało, aby jego wojska pancerne w początkowym etapie brytyjskiego natarcia nie dostały się pod morderczy ogień alianckiej artylerii. Po drugie, przewaga powietrzna wojsk Montgomery'ego sprawiała, że manewry czołgów na otwartej pustyni były wyjątkowo łatwe do wykrycia, a czołgi były narażone na ataki alianckiego lotnictwa. Dodatkowo dywizje pancerne osi cierpiały na poważne braki w czołgach, co w znacznym stopniu uniemożliwiało Rommelowi prowadzenie obrony ruchomej. Niemiecko-włoska Armia Pancerna Afryka dysponowała tylko około 500 czołgami i 190 samochodami pancernymi. System obrony wojsk Rommla miał od 8 do 12 km głębokości na całej długości frontu. Pierwszy pas min miał głębokość od 1 do 2 km i był słabo obsadzony przez posterunki piechoty. Drugi pas, główna linia obrony, znajdował się 1,5 km za pierwszym i był silnie obsadzony przez niemiecką i włoską piechotę. Trzecią linię obrony stanowiły gotowe do natychmiastowych kontrataków dywizje pancerne. 15. Dywizja Pancerna i włoska Dywizja Pancerna Littorio stały na północy, podczas gdy 21. Dywizja Pancerna i Dywizja Pancerna Ariete zajmowały podobne pozycje na południu. Łącznie Rommel miał do dyspozycji oprócz czołgów prawie 108 tysięcy żołnierzy, w tym około 50 tysięcy Niemców, około 480 dział polowych i 850 dział przeciwpancernych, w tym 86 armat przeciwlotniczych 88 mm. Plan ataku Montgomery'ego opierał się na dwóch elementach. Wiedział, że Rommel spodziewał się ataku. Brytyjski dowódca zdawał sobie też sprawę, że zaskoczenie może osiągnąć tylko poprzez ukrycie miejsca ataku. Montgomery postanowił zatem za wszelką cenę przekonać Rommla, że główne uderzenie nastąpi na południu, podczas gdy główne siły zamierzał skoncentrować na północnym odcinku i tam przełamać obronę wojsk osi. Jak jednak oszukać wroga na płaskiej jak stół, pozbawionej lasów i innych naturalnych miejsc do ukrycia pustyni? Brytyjczycy wymyślili plan Bertram, gigantyczną operację dezinformacyjną mającą na celu zmylenie Niemców. W ramach tego planu na południu powstały drewniane działa, okopy, pozycje artylerii oraz całe miasteczko namiotowe. Setkami budowano atrapy czołgów z worków i żerdzi. Najbardziej udanym projektem oszustwa była budowa fałszywego rurociągu na południu, który rzekomo miał transportować wodę dla całej masy dywizji, które niby się tam znajdowały. Postępy w jego rozbudowie były starannie mierzone, tak aby wskazywały na ukończenie na początku listopada.
Tymczasem na północy ponad 700 drewnianych stelaży zostało umieszczonych nad czołgami, aby wyglądały one na skład pełen skrzyń. Ponad 300 dział artyleryjskich i magazynów amunicji zostało częściowo zakopanych w piasku. W ten sposób piloci Luftwaffe przyzwyczaili się do widoku statycznej masy skrzyń na północy, podczas gdy sektor południowy zdawał się szybko zapełniać ogromnymi ilościami czołgów, dział i elementów wsparcia piechoty. Żeby rozbić pozycje obronne wojsk osi, Montgomery chciał najpierw dokonać potężnego uderzenia artyleryjskiego i lotniczego, a następnie brytyjski 30. Korpus składający się z 9. Dywizji Australijskiej, 51. Dywizji Piechoty, 2. Dywizji Nowozelandzkiej, 1. Dywizji Południowoafrykańskiej i 4. Dywizji Hinduskiej miał przebić dwa korytarze przez pola minowe, przez które dalej na zachód miał uderzyć 10. Korpus złożony z 1. i 10. Dywizji Pancernej. Na południu, w sektorze 13. Korpusu, głównym celem natarcia było ściągnięcie jak największej liczby wojsk przeciwnika z północy, a tym samym ułatwienie wykonaniu zadania 30. i 10. Korpusowi. Jednocześnie 13. Korpus miał unikać ciężkich strat. Dotyczyło to zwłaszcza 7. Dywizji Pancernej, która była potrzebna jako silna i zwarta jednostka po przełamaniu. Montgomery zadecydował, że atak musi rozpocząć się przy pełni księżyca wieczorem. Pełnia była potrzebna po to, by saperzy 8. Armii mogli wykonać przejście w polach minowych. Wykonanie tego w dzień nie wchodziło w ogóle w grę, bo gdyby wchodzące w wykonane przejścia dywizje pancerne utknęły z jakichś przyczyn, przy świetle słonecznym byłyby idealnym celem dla niemieckiej artylerii. Za najbardziej właściwą datę Montgomery uznał noc z 23 na 24 października, dlatego że zapewniała ona 10 godzin ciemności, a do tego następnych 6 nocy także zapewniało światło księżyca równie dogodne do kontynuowania natarcia. Wobec oczekującego 8. Armię zadania przełamania obrony wojsk osi, jednym z najważniejszych problemów do rozwiązania było wykrycie pól minowych. Później wykonanie w nich przejść o szerokości wystarczającej dla ruchu pojazdów i takie ich oznaczenie, aby pojazdy mogły przejechać mimo ciemności i tumanów kurzu wzniesionych wybuchami pocisków oraz przez czołgi i inne pojazdy. Do wykrycia min i wykonania przejść oprócz tradycyjnej metody nakłuwania gruntu bagnetami zastosowano także detektory metalu, dopiero co wprowadzone do uzbrojenia jednostek wojsk inżynieryjnych. Do czasu rozpoczęcia ofensywy 8. Armia otrzymała w sumie 499 detektorów.
Saperzy dostali również ponad 88 tysięcy lampek i 200 km taśmy do oznaczenia przejść w polach minowych. Zanim jednak 8. Armia rozpoczęła natarcie, 5 pracowitych dni i nocy miało lotnictwo alianckie, które zaatakowało lotnictwo przeciwnika, aby na czas operacji wywalczyć nad obszarem bitwy przewagę w powietrzu. Ponadto bombardowano Tobruk i mniejsze porty w Cyrenajce. Atakowano także konwoje ciężarówek z zaopatrzeniem i wszelkie wykryte obiekty w bliskiej strefie frontu. O godzinie 21:40 23 października 1942 roku alianci rozpoczęli ostrzał na całej linii obrony, skupiając najpotężniejszy ogień artylerii na północnej części włosko-niemieckiego pasa obrony. Generał Stummel, tymczasowy dowódca Armii Pancernej Afryka, rozkazał artylerii osi milczeć i oszczędzać skromne zapasy amunicji. Dzięki temu alianci w początkowym okresie mogli realizować swój plan bez zakłóceń. Na północy 70 tysięcy ludzi i 600 czołgów ruszyło przeciwko 12 tysiącom Włochów i Niemców z dywizji piechoty Trento i niemieckiej 164. Dywizji Piechoty. Pod presją aliantów włoski 62. Pułk Piechoty jako pierwszy załamał się i rozpoczął odwrót. W ciężkich walkach 164. Dywizja również poniosła duże straty. Tymczasem na południu 4. Dywizja Hinduska i 7. Dywizja Pancerna wykonały ataki mające za zadanie związanie jak największej siły osi i zatrzymanie na tym kierunku niemieckiej 21. Dywizji Pancernej i włoskiej Dywizji Pancernej Ariete. Do godziny pierwszej 24 października alianci spenetrowali główną obronę na głębokość 10 km. Jednak o świcie brytyjska ofensywa została zatrzymana. Piechota napotykała coraz więcej min, a opór wojsk osi rósł. Stało się to, czego Montgomery obawiał się najbardziej. Zespoły rozminowujące nie były w stanie dotrzeć do zachodniej krawędzi pola minowego, a brytyjskie siły pancerne utknęły w wąskich przejściach oczyszczonego z min terenu. Stały się teraz łatwym celem dla artylerii wojsk osi, która prowadziła ciężki i celny ogień, który utrzymywał alianckie czołgi w bezruchu przez cały dzień. Na południu 13. Korpus również nie zdołał przebić się przez dwa pasy min osi i utknął pomiędzy nimi przez cały 24 października. Oczywiście Rommel został natychmiast powiadomiony o rozpoczęciu alianckiego natarcia i opuścił szpitalne łóżko, tak by jak najszybciej przybyć z powrotem do Afryki Północnej.
Tymczasem bezpośrednio dowodzący wojskami generał Stumme wciąż nie był pewien, gdzie znajduje się główny kierunek alianckiego ataku. Dlatego trzymał na dotychczasowych pozycjach 21. Dywizję Pancerną i w ten sposób nieświadomie umożliwiał Montgomery'emu osiągnięcie jego celu. Dodatkowo w wyniku brytyjskiego ognia artyleryjskiego została zerwana łączność pomiędzy punktem dowodzenia Stummego a podległymi mu jednostkami. Dowódca armii postanowił udać się osobiście na linię frontu i przekonać się na własne oczy, jak wygląda sytuacja. W trakcie drogi jego samochód znalazł się pod ostrzałem brytyjskim. Stumme doznał ataku serca i wypadł z samochodu. Gdy kierowca, zorientowawszy się, co się dzieje, na pełnym gazie gwałtownie zawrócił, by zabrać swojego dowódcę. Ten jednak już nie żył. Nowy dowódca, którym czasowo został generał Wilhelm von Thoma, wiedząc, że Rommel wkrótce przybędzie do Afryki, aby go zastąpić, postanowił do tego czasu nie podejmować żadnych decyzji. Wprowadziło to chwilowy paraliż w dowodzeniu wojskami osi i bardzo pomogło w realizacji planu Montgomery'ego. Wieczorem 24 października alianckie siły podjęły kolejną próbę natarcia na północy. Próba częściowo się powiodła i Brytyjczycy nieco posunęli się do przodu. Na południu natomiast atak brytyjski został krwawo odparty. W tej sytuacji Niemcy znaleźli się przed idealną szansą, by skoncentrowanym atakiem odeprzeć i zniszczyć zmęczone i zdezorganizowane brytyjskie wojska. Jednak Rommel był jeszcze poza Afryką, a generał von Thoma wciąż nie był pewien lokalizacji głównego kierunku natarcia aliantów i postępował bardzo ostrożnie. Zdecydował się pozostawić 21. Dywizję Pancerną na południu i zaatakować na północy siłami 15. Dywizji Pancernej. Jednak ten niezbyt agresywny kontratak wykonany zbyt małymi siłami nie przyniósł efektów. Niemieckie czołgi niszczone przez artylerię i lotnictwo zostały odrzucone i 15. Dywizja Pancerna zakończyła dzień 25 października z zaledwie 31 sprawnymi czołgami. Rommel, który przybył wieczorem, zastał armię osi w kryzysowej sytuacji zaopatrzeniowej. Pozostało jej paliwa tylko na 3 dni walk. Amunicja była na wyczerpaniu. W niektórych miejscach alianci wystrzelili 500 pocisków na każdy pocisk wystrzelony przez artylerię wojsk osi. Zresztą podczas całej bitwy Brytyjczycy wystrzelili ponad milion pocisków. Jednak Rommel natychmiast rozpoznał alianckie zamiary i zaczął sprowadzać 21. Dywizję Pancerną z południa, aby dołączyła do resztek 15. Dywizji Pancernej. Mimo alianckiego przeciwdziałania z powietrza i ognia artyleryjskiego, udało się Niemcom przeprowadzić ten manewr w mniej niż 24 godziny.
W międzyczasie alianci posunęli się naprzód w północnym sektorze, jednak znaczna część ich sił wciąż tkwiła w wąskich korytarzach początkowego wyłomu. Straty Brytyjczyków rosły, a dowódcy niższego szczebla sprzeciwiali się dalszym atakom przez pola minowe. Montgomery, który bez cienia wątpliwości był zdecydowany dalej realizować swój plan, każdego ranka i wieczora spotykał się z dowódcami korpusów, zapewniając, że dywizje pancerne przebiją się zgodnie z pierwotnym planem. Groził też, że dowódcy, którzy wykażą się zbyt małą agresywnością na polu walki, natychmiast zostaną zdjęci ze stanowiska. Tymczasem wojska Montgomery'ego były wyczerpane dotychczasowym natarciem. W ciężkich walkach Brytyjczycy ponieśli bardzo duże straty, sięgające aż 6000 ludzi zabitych, rannych lub zaginionych i około 300 czołgów wycofanych z akcji. Bitwa zbliżała się do punktu kulminacyjnego. Montgomery, aby przełamać impas w bitwie, postanowił po raz kolejny przechytrzyć Rommla. Zdecydował się skoncentrować australijską 9. Dywizję do natarcia wzdłuż wybrzeża Morza Śródziemnego, aby odciągnąć jak najwięcej sił niemieckich na północ. Gdyby doszło do rozerwania niemiecko-włosko-niemieckiej siatki obronnej, wówczas decydujący cios mógłby zostać wprowadzony z powrotem w pierwotnym punkcie przełamania, ale tym razem wyłącznie na pozycje włoskie. Australijczycy wykonali rozkaz. W energicznym ataku odcięli większość sił niemieckiej 164. Dywizji Piechoty od reszty wojsk osi. Rommel złapał się na ten wybieg Montgomery'ego i rzucił w celu ratowania 164. Dywizji wszystko to, co pozostało z 21. Dywizji Pancernej i 90. Dywizji Lekkiej. Przez cały 30 i 31 października Niemcy atakowali twardo broniących się Australijczyków i w końcu połączyli się z większością elementów 164. Dywizji. Jednak zapłacili za to wysoką cenę. Decydujący atak Montgomery'ego, oznaczony kryptonimem Supercharge, miał rozpocząć się w nocy z 31 października na 1 listopada. Przy huraganowym ogniu własnej artylerii druga Dywizja Nowozelandzka miała rozerwać obronę przeciwnika na północ od istniejącego północnego korytarza. Przez tę lukę 10. Korpus miał pierwszą, siódmą oraz 10. Dywizję Pancerną wedrzeć się na otwartą pustynię. Jednak brytyjskie natarcie opóźniało się ze względu na trudności z przegrupowaniem wojsk, a czas naglił. Rommel w każdej chwili mógł zorientować się w planach Brytyjczyków. Dopiero 2 listopada o godzinie 1 w nocy udało się Brytyjczykom rozpocząć natarcie. Prawie 800 alianckich czołgów wspieranych przez 360 dział zaatakował wojska osi i o świcie alianci przedarli się na otwartą pustynię.
Niemcy próbowali zatrzymać wojska aliantów, jednak niedobitki 15. i 21. Dywizji Pancernej były już za słabe, by realnie myśleć o zwycięstwie. Późnym popołudniem doszło do zaciekłej bitwy pancernej pod Tel El Akakir, po której niemieckim dywizjom zostało już tylko 35 czołgów. Rommel zrozumiał, że przegrał. W nocy nakazał swoim wojskom rozpocząć odwrót do Fuka. 90. Lekka Dywizja i włoski Korpus Szybki miały wycofywać się na tyle powoli, aby włoskie dywizje piechoty mogły dotrzymać im kroku. W tym planie Rommelowi niezwykle pomogła aliancka ostrożność, którą ich wojska posuwały się do przodu. Dawało to nadzieję, że znaczna część włoskiej piechoty może zostać uratowana. Wszystko zmieniła jedna decyzja. 3 listopada 1942 roku Rommel otrzymał od Hitlera rozkaz zatrzymania odwrotu i utrzymania wszystkich pozycji za wszelką cenę. Według słów Rommla, byliśmy oszołomieni i po raz pierwszy podczas kampanii afrykańskiej nie wiedziałem, co robić. Ogarnęła nas pewnego rodzaju apatia, gdy wydaliśmy rozkazy, aby wszystkie istniejące pozycje zostały utrzymane zgodnie z instrukcjami od najwyższych władz. Rankiem 4 listopada alianci zaatakowali i szybko przedarli się przez słabe linie obronne wojsk Rommla. Cała włoska dywizja Ariete została okrążona. Rommel wbrew Hitlerowi o 15:30 nakazał ponowne rozpoczęcie odwrotu. Ostatecznie 8. Armia nie zniszczyła armii Rommla, ale zadała jej tak poważne straty, że przez resztę kampanii afrykańskiej siły osi były już tylko w stanie krok po kroku cofać się coraz dalej. Niemieckie jednostki zostały zredukowane do szkieletów, podczas gdy włoskie dywizje Ariete, Trento, Trieste i Littorio zostały niemal całkowicie zniszczone. Z około 108 tysięcy ludzi osi, którzy rozpoczęli bitwę, 2000 zginęło, a ponad 30 tysięcy dostało się do niewoli. Alianci zniszczyli ponad 1000 dział i 400 czołgów. Straty aliantów wynosiły 13 tysięcy zabitych, rannych lub zaginionych i 500 zniszczonych czołgów. Wynik bitwy pod Alamein położył kres wszelkim nadziejom osi na zdobycie Egiptu i był początkiem końca okupacji Afryki Północnej przez państwa osi. Niektórzy historycy uważają jednak, że ze strategicznego punktu widzenia bitwa ta nigdy nie powinna była zostać stoczona. Wskazują, że listopadowa operacja Torch w Maroku i Algierii zmusiłaby Rommla do odwrotu w ciągu kilku tygodni i dołączenia do innych sił niemieckich w Tunezji, niezależnie od wyniku pod El Alamein. Montgomery mógł na to poczekać i uniknąć strat związanych z walką na silnie bronionych polach minowych.
Bitwa jedynie przyspieszyła to, co było już nieuniknione, ale wielkim kosztem. Pomimo wątpliwego wpływu strategicznego, zwycięstwo miało ogromne znaczenie psychologiczne dla aliantów. El Alamein było pierwszą bitwą, w której Rommel został zdecydowanie pokonany i przywróciło brytyjskiej ósmej Armii pewność siebie, a także było ogromnym sukcesem propagandowym dla Wielkiej Brytanii.